Aha, yeah, aha. Aha, aha. Na, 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 na. Yo. Geometria myślenia, wszystko się zmienia, mogę poukładać sobie wspomnienia w różnych kształtach. W mojej wyobraźni geometryczne kształty przemieszczają się, przenoszą ze wspomnień na to, co widzę. Wszystko się przecież ze sobą łączy, gdzieś w głowie po prostu rewelacja. Dobrze dobrana dawka. Poczytaj w internecie, jak coś sprawdzasz. Nie czuję, żebym musiał to powtarzać. Ewentualnie z ziomalami towarzystwo mi nie przeszkadza. W sumie to wole być z ludźmi. Faza jest dobra. Wracają wspomnienia, ciągle się zmienia geometria myślenia. Yo. Geometria myślenia. Aha. Miewałem chwilę niepewności, zwątpienia. Nagle nie wiem co teraz, po czym wyrzut endorfin zupełnie mnie zaskoczył. Nie przypominam sobie, żebym miał podobny stan po czymś innym, nieporownywalny narkotyk. Ja nie wiem, kto jest tu temu winny z nas, że, że nas w szkołach nie uczą. Zresztą wszędzie kurwa chuja nas uczą. Komu zależy, żeby ktoś inny coś osiągnął, jeśli sam na tym nie zarobi? Komu zależy, żebyś był zdrowszy, lepszy, wzbudzał respekt, jeśli sam tego nie chcesz, nie znajdziesz drogi na to, sorry, nic z tego nie będzie, chyba że ktoś ci poda rękę we właściwym momencie. A pamiętaj, że Bóg mieszka w każdym z nas i wszędzie, a ci, co nie wierzą, ciekawe czy wierzą w to, że mają mózg. A jeśli wierzysz w to, że masz mózg, czy uwierzysz w to, że pod tym się zmienia geo, g, g, geometria myślenia. <laughs> Kurwa, that was a human scratch, nie? To jest kito. Zdrapać człowieka z siebie. Na co? Chorowałem, pytasz? To chyba schizofrenia. Jedna pierdolona. Nie jestem Bogiem, ale Bóg mieszka w naszych domach i w naszych sercach i w naszych umysłach. Szukasz nadprzyrodzonej mocy, jesteś naiwna. Zwykłe życie to dar, które musisz docenić, nawet jeśli jesteś dziwka. Pieniądze to nie wszystko. Każdy chce zabłysnąć, ale czy warto błysnąć tak, że cię znienawidzą? Niektórzy mnie się wstydzą, niektórzy wierzą tylko w to, co widzą. Myślą, że wiedzą wszystko i znają przyszłość. Myślą, że lepsi są, a jeśli nie są, to cię zniszczą.
Ale nie bój się ich, baby, nie bądź pizdą, zaufaj Panu Bogu, będzie wszystko dobrze, mistrzu, więc wyznaj. Czy wierzysz w dobro? Dobro ludzi, po których diabeł dawno pojechał ostro. O, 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 o kurwa, przesadziłem, ty. Przesadziłem. To było zbyt dobre, to było za dobre. Ten beat jest za dobry, nie? Jest po prostu najlepszy. No. Dziękuję. Do usłyszenia.